Ech. Ho, ho, ho. Merry Christmas. A kto tutaj znowu wyszedł? Kto tutaj znowu wyszedł? Kto sobie wyszedł? Biesiu tam sobie siedzi? No dalej, chodź. Idź do siebie. Idź. No, proszę do siebie. Dalej. <laughs> Ty chuliganie mały. Teraz jak ona to rozpracuje, to już naprawdę nie wiem. No nie ma opcji po prostu. <laughs> Mania, ty. Ty to jesteś taki mały kucyk. Taki mały diabeł. O!
Cela dostała prezent.
Cela dostała prezent w kalendarzu. Zaraz jej przymierzymy. Oj. Zobaczymy, jak to ładnie wygląda. Ale to
Co robisz? Czemu ją zamykasz?
O. Oj. No jaki ładny. No jaki ładny. Kto ma taki ładny prezent? No kto ma taki ładny prezent?
Od Skyhorse.
Skyhorse. No więc kochani, ja mam właśnie katar i nie jestem w stanie za dużo powiedzieć. Także otworzyliśmy właśnie sobie dzisiaj rano prezent od Skyhorse z ostatniego dnia kalendarza. W Kinderku było Kinder Country. <laughs> W pieskowym był, no wiadomo, to samo w większej ilości. No i co? No życzymy Wam, kochani, wszystkiego najlepszego na te święta i na nadchodzący nowy rok. Mam nadzieję, że będziecie z nami, że przybędzie Was, że będzie Was jeszcze więcej. No i widzimy się w kolejnym odcinku, już nie vlogmasowym, no ale widzimy się w kolejnym odcinku, być może w Sylwestra.
Nie, nie vlogmasowym. O!
Pokażemy Wam, jak się będą zachowywały nasze konie podczas tych wystrzałów sylwestrowych. Zostawcie nam łapkę w górę i bye!
Pa!
Dziękujemy, że byliście z nami. Może się zdecydować. Wow, Intela.